Dzień dobry Państwu, jesteśmy w Augustowie. 1 lipca, sezon w pełni, zero ludzi, wszystko zamknięte, po prostu bryndza. Pogoda jest fajna, deszcz nie pada, czego więcej trzeba. Ale coś tu nie pyka. Widzę wszędzie knajpy pozamykane, tam jedna budka się świeci, z byle czym, ale to już bardzo dużo. Ogólnie Augustów umarł, a podobno mamy wakacje. Piękne plenery, ale coś tu nie gra. Nic nie działa. Chodzą ludzie, ale nie mają do czego chodzić, bo wszystko pozamykane. Piękny zachód słońca właśnie był. Jest godzina, słuchajcie, <clears throat> po dziewiątej, 9:25 dokładnie i świeci nadal słońce. No, przepraszam, jest widno. Słońce, za dużo powiedziane. To jest widno od słońca jeszcze odblaski są piękne. Ciepło jest. O co chodzi? Turystyka umiera, jak widzicie, na załączonym obrazku. Z Augustowa mówił do Państwa Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie XXI wieku. Z tego miejsca pozdrawiam Mariusza, który siedzi w domu i nigdzie nie wyjeżdża, bo uważa, tak, że tak będzie taniej. Pewnie tak, a może nie. Moim zdaniem czas jest najdroższy, a on marnuje życie swoje, czyli czas. Pozdrawiam też Eugeniusza Sendeckiego i wszystkich uczestników Marszu Dmowski na Zamek. Sława Wielkiej Polsce. Hej!